Real Madryt odpadł z Ligi Mistrzów, a Carlo Ancelotti za chwilę zostanie zwolniony. Dwumecz z Arsenalem był jednym z najgorszych występów Realu w ich ukochanych rozgrywkach. A Carletto, cóż, spędził w drugim podejściu do Madrytu cudowne cztery lata, ale czas już z tym naprawdę kończyć. Włoch nigdy nie uchodził za najwybitniejszego taktyka w branży, zresztą nieraz śmiano się, że Real to te wszystkie mecze wygrywa siłą przyjaźni, no bo jednak jakości to w tym zespole nigdy nie brakowało. I tak miało być też z Arsenalem, ale okazało się, że z topowym zespołem taktyka ograniczająca się do rzucenia w szatni nie wystarczy. No bo co z tego, że Real z przodu ma Viniego, Mbappe i Rodrigo, skoro w środku jest kaplica i okazuje się, że bez Kroosa oraz ze stuletnim Modriciem nie ma tam komu poukładać gry. W efekcie w rewanżu cały zespół Realu biegał po boisku jak kurczaki bez głowy i to nie przypadek, że to kanonierzy strzelili świetną bramkę po rozklepaniu obrony, a Real po błędzie, który takiemu obrońcy jak Saliba zdarza się raz na może sto spotkań. Co oczywiście nie przeszkodziło Viniemu nakręcić się tak, jakby właśnie wyrównał stan rywalizacji w dwumeczu. No chłopie, uspokój się, mieliście jeszcze trzy bramki do odrobienia.
Ty jesteś nienormalny człowiek. Ty do choroszczy.
Tym samym Real nie wygra Ligi Mistrzów i chyba nikt też nie wierzy w ich triumf w La Liga i to, że Barcelona będąca w takim gazie wypuści pierwsze miejsce. A skoro już o Barcelonie mowa, to z nią królewscy zagrają w finale Pucharu Króla, a kto widział ostatnie dwa El Clasico, ten wie, czym dla nich to spotkanie się może skończyć. Co to wszystko będzie oznaczać dla Realu? Ano jeden z najgorszych sezonów od lat. Co to będzie oznaczać dla Ancelottiego? No, że za niedługo spakuje plecak i wyniesie się z Madrytu. Ale dla kibiców królewskich paradoksalnie oznacza to radosną informację, bo już za rogiem przed gabinetem Carletto czeka Xabi Alonso, który ma zstąpić z Leverkusen i odnowić oblicze klubu, tego klubu.